Witam. Dawno nic nie robiłem przy moim edytorze, jednak w wolnej chwili coś tam podziałałem i parę funkcji dodałem. Pierwszą z nich jest modyfikacja zalesiania. O co tu chodzi? Chodzi o to, żeby automatycznie wstawiać drzewa również na jakichś pagórkach, wzniesieniach itp. Dotychczas punktem odniesienia do wstawiania drzew było pochylenie toru. Tutaj jednak zmodyfikowałem zalesianie w ten sposób, że punktem odniesienia będzie dany trójkąt, który jest podłożem w scenerii. Co tutaj w arkuszu domki od komórek A67 do A86 wpisuje się początki nazw tekstur trójkątów służących jako podłoże. <clears throat> Program musi dokonać selekcji trójkątów, które trójkąty ewentualnie mogą służyć jako podłoże, a które na przykład są płotkami czy przykładowo ścianami lasu. I do tego tutaj służą te tutaj wypełniane komórki. Mam tutaj przygotowany kawałek scenerii, to jest dokładnie moczniki. Tam jest taka górka, takie pochylenie z górką i spróbujemy je zalesić. Najpierw standardowo rysujemy obszar, na którym mają być postawione jakieś drzewa. Pach. Tutaj sobie zrobimy jakiś pach. Pach.
I tu jeszcze jeden prostokącik. I tu jeszcze jeden prostokącik. Przechodzimy na arkusz domki i stwórz współrzędne domków i drzew. OK. Domków nie będziemy wstawiać, będziemy wstawiać drzewa. I nie będę tutaj zmieniał ich wszędzie drzewa iglaste postawi. Chciałem zwrócić uwagę, że program stara się znaleźć w miejscu postawienia danego drzewa trójkąt, który służy jako podłoże. Jeśli uda mu się, no to w porządku. Jeśli nie, to punktem odniesienia, tak jak było dotychczas w pierwszej części, będzie pochylenie toru. Oczywiście ta funkcja tylko działa na drzewa. Tak to skonstruowałem, no bo na wzniesieniach, powiedzmy w połowie górki jakiejś, nie ma sensu stawiać domku. Więc dla domków pozostaje tak, jak było w pierwszej części opisane i powiedziane. Dobrze. Najpierw pokażę, jak ten kawałek scenerii wyglądał przed zalesieniem.
Tak to wygląda. Z jednej i z drugiej strony teren jest pochylony w różnym stopniu. Dobra. Teraz to, co stworzył nam program, zapiszemy do scenerii. Dobrze. I uruchomimy ponownie scenerię.
Ok. I tak to wygląda. Teraz tutaj jeszcze dopowiem to, co już mówiłem, sygnalizowałem wcześniej, że jeśli program nie znalazłby w miejscu postawienia drzewa danego trójkąta, który służy jako podłoże, punktem odniesienia byłoby pochylenie toru, wysokość. Czyli program nie wiedziałby, że na przykład w tym miejscu tutaj gdzieś wyżej jest jakiś pagórek. Także istotną sprawą jest tutaj znalezienie tego danego trójkąta i wyliczenia wysokości. Jeśli do znalezienia trójkąta w zasadzie potrzeba jest wypisania danej tekstury, która służy jako podłoże. Tekstur może być kilka wypisanych tam. Podawałem te komórki, tutaj jeszcze raz przypomnę. O, tutaj od A67. Czyli jeśli ktoś by zalesiał, a te drzewa byłyby nie tak postawione, jak być powinny, znaczy nie na tej wysokości, prawdopodobnie nie będzie miał tutaj wpisanej tej tekstury, początku nazwy tekstury.
I tutaj jeszcze słowo jedno. Podziękowanie dla Jubaja, który w jednej sprawie w związku z tym tematem mi pomógł, za co serdeczne dzięki. I to byłoby na tyle w temacie modyfikacji zalesiania. Ponieważ ekran migotał, zauważyłem, a nie chcę się powtarzać, spróbujemy uruchomić scenerię, tą zalesioną przed chwileczką. Jeszcze raz. Może teraz nie będzie migotał obraz. Dobrze, zobaczymy. Drzeweczka. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy teraz. Dorobiłem również parę takich pierdółek. Niektóre z tych pierdółek są wbrew tendencji przyjętej na forum, na przykład tworzenie klonu scenerii. Natomiast, że ja jestem outsiderem, to ja robię tak, jak ja chcę. Bo mnie klon akurat nie przeszkadza. No i teraz powiem krótko o tych pierdółkach. Pierwszą: usuwanie eventów, ograniczenie prędkości trainsetów, bezpieczna zmiana nazw torów. To jest automatyczna. W menu głównym wybieramy to. Co tutaj? O, funkcję 22. Po prostu jeśli chcemy napisać jakiś scenariusz, a ma być zupełnie inny od jakiejś dotychczasowego scenariusza, to możemy posłużyć się tą funkcją.
Program automatycznie usunie wszystkie eventy, ograniczenia prędkości, trainsety i zmieni nazwy torów bezpiecznie oczywiście, czyli te tory, do których nie ma żadnego odwołania, na przykład do przejazdów, zmieni nazwy na non. Dobrze. Nie będę tego tutaj pokazywał. Zmiana opisu scenerii, zdjęcia logo scenerii. No, taka pierdółka po prostu. Zmiana opisu scenerii to jest funkcja 23. Można tutaj sobie zmienić opis, zmienić zdjęcie, logo scenerii. Usuwanie pojedynczo trainsetów. To może być przydatne, gdy chcemy na przykład usunąć jakiś skład ze scenerii albo podmienić. Wybieramy sobie tą funkcję. O. I tutaj kliknij na kółko oznaczające skład. No tutaj mamy jakiś skład. Klikam na kółko. Czy usunąć? Tak. I ten skład tutaj został usunięty. O, usunięty. I pozostało nam wtedy zapis usuniętych trainsetów do scenerii, żeby zmiany naniosły się do scenerii. I w to miejsce można podmienić sobie jakiś inny skład lub zostawić bez. Tworzenie, następna funkcja to jest tworzenie klonu scenerii. Jeżeli wybierzemy tę funkcję, to z oryginalnej scenerii wszystkie pliki tematycznie wydzielone bądź nie, zależy od konstrukcji scenerii, zostaną skopiowane i do nazw oryginalnych plików będzie dodana literka V oznaczająca wersję i kolejne numery automatycznie przydzielane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tak dalej. Następną funkcją Tworzenie archiwum scenerii. To może być przydatne, gdy coś sobie modyfikujemy przy scenerii, a chcemy, a boimy się, że możemy coś zepsuć na jakimś etapie, na którym sceneria dana jest, bądź na oryginalnej scenerii, możemy wykorzystać funkcję stwórz archiwum scenerii. To polega na tym, że stworzy się w katalogu scenerii plik AAA, dolny myślnik, plik, nie, kopia zdaje się, .aaa. Wszystkie tematyczne pliki scenerii zostaną upakowane do jednego pliku. Oczywiście następna funkcja przywracanie archiwum scenerii to jest 28 pozycja. Z tego archiwum stworzonego wcześniej z powrotem stworzą nam się pliki sceneryjne z takim podziałem na pliki, jaki był wykonany przy archiwum scenerii. Znaczy, jaki stan był scenerii przy wykonywaniu archiwum scenerii. Czyli następuje proces odwrotny do punktu 27. No i to w zasadzie wszystko na temat nowości, jakichś zmian w tym moim edytorku. Brakuje tutaj jeszcze na przykład tworzenie odcinków izolowanych, zautomatyzowane na przykład, ale po prostu ja z tego korzystać nie będę. Ja się zatrzymałem na exe 664 i to wszystko tłumaczę. Dziękuję za uwagę.
Kłaniam się. Dorobiłem również parę takich pierdółek. Niektóre z tych pierdółek są wbrew tendencji przyjętej na forum, na przykład tworzenie klonu scenerii. Natomiast, że ja jestem outsiderem, to ja robię tak, jak ja chcę. Bo mnie klon akurat nie przeszkadza. No i teraz powiem krótko o tych pierdółkach. Pierwszą: usuwanie eventów, ograniczenie prędkości trainsetów, bezpieczna zmiana nazw torów. To jest automatyczna. W menu głównym wybieramy to. Co tutaj? O, funkcję 22. Po prostu jeśli chcemy napisać jakiś scenariusz, a on ma być zupełnie inny od jakiejś dotychczasowego scenariusza, to możemy posłużyć się tą funkcją. Program automatycznie usunie wszystkie eventy, ograniczenia prędkości, trainsety i zmieni nazwy torów bezpiecznie oczywiście, czyli te tory, do których nie ma żadnego odwołania, na przykład do przejazdów, zmieni nazwy na non. Dobrze. Nie będę tego tutaj pokazywał. Zmiana opisu scenerii, zdjęcia logo scenerii. No, taka pierdółka po prostu. Zmiana opisu scenerii to jest funkcja 23. Można tutaj sobie zmienić opis, zmienić zdjęcie, logo scenerii. Usuwanie pojedynczo trainsetów. To może być przydatne, gdy chcemy na przykład usunąć jakiś skład ze scenerii albo podmienić. Wybieramy sobie tą funkcję.
O. I tutaj kliknij na kółko oznaczające skład. No tutaj mamy jakiś skład. Klikam na kółko. Czy usunąć? Tak. I ten skład tutaj został usunięty. O, usunięty. I pozostało nam wtedy zapis usuniętych trainsetów do scenerii, żeby zmiany naniosły się do scenerii. I w to miejsce można podmienić sobie jakiś inny skład lub zostawić bez. Tworzenie, następna funkcja to jest tworzenie klonu scenerii. Jeżeli wybierzemy tę funkcję, to z oryginalnej scenerii wszystkie pliki tematycznie wydzielone bądź nie, zależy od konstrukcji scenerii, zostaną skopiowane i do nazw oryginalnych plików będzie dodana literka V oznaczająca wersję i kolejne numery automatycznie przydzielane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tak dalej. Następną funkcją tworzenie archiwum scenerii. To może być przydatne, gdy coś sobie modyfikujemy przy scenerii, a chcemy, a boimy się, że możemy coś zepsuć na jakimś etapie, na którym sceneria dana jest, bądź na oryginalnej scenerii, możemy wykorzystać funkcję stwórz archiwum scenerii. To polega na tym, że stworzy się w katalogu scenerii plik AAA dolny myślnik plik, nie, kopia zdaje się, .aaa. Wszystkie tematyczne pliki scenerii zostaną upakowane do jednego pliku. Oczywiście następna funkcja Przywracanie archiwum scenerii to jest 28 pozycja. Z tego archiwum stworzonego wcześniej z powrotem stworzą nam się pliki sceneryjne z takim podziałem na pliki, jaki był wykonany przy archiwum scenerii. Znaczy, jaki stan był scenerii przy wykonywaniu archiwum scenerii. Czyli następuje proces odwrotny do punktu 27. No i to w zasadzie wszystko na temat nowości, jakichś zmian w tym moim edytorku. Brakuje tutaj jeszcze na przykład tworzenie odcinków izolowanych, zautomatyzowane na przykład, ale po prostu ja z tego korzystać nie będę. Ja się zatrzymałem na exe 664 i to wszystko tłumaczę. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się.